Drodzy studenci Papieskiego Wydziału Teologicznego, uczelnia zamknięta, ale moje serce nie. Dlatego Was wszystkich chcę serdecznie pozdrowić, zapewnić o swojej bliskości, ale też i zapewnić modlitwę. Uczelnia bez Was jest smutna i zamyślona. To zamyślenie przypadło na okres Wielkiego Postu, a w centrum Wielkiego Postu stoi krzyż, a na nim Pan Jezus. O tym Panu Jezusie słuchaliście tyle razy na wykładach. Przyszedł więc czas, kiedy warto może do niektórych spraw wrócić, coś doczytać albo wysłuchać wykładów online, które Wam dostarczymy, po to, żeby sobie przemyśleć życie, przemyśleć to, co dla nas jest ważne. Metaforą Wielkiego Postu jest pustynia. Tyle razy zachęcaliśmy się, wyjdźmy na pustynię. Ona stała się rzeczywistością. Wszystko zamknięte, aktywność spowolniała, życie zamarło. Na pustyni przeżyje tylko ten, kto znajdzie źródło. Stąd klękajcie do modlitwy, bierzcie do ręki różaniec, odprawiajcie drogę krzyżową i rozmyślajcie mękę pańską. Niech wasze domy, a może nawet pokoje staną się teraz salą wykładową, a może nawet kaplicą. Bo trudne życie, dobrze przeżyte, przemienia nas od środka. Jestem z wami i czekam na was.